Kurde, no tak akurat tutaj wyszłem z tego i ten sukinsyn tu tak stał, tutaj stał. Ja tak przymierzyłem do niego i nie widział mnie. Później z noża mu wywaliłem. Wywaliłem, no, ale no ślepy, no. O. Zaraz chwilę. Weźmy tego. Okej. Nie, tego nie chcę. Kuźwa, niedobrze. Weźmy tak. Weźmy już. Kuźwa, jakie sukinsyny wzięliście. Zdychaj, głupiasz, niedorobiona szmato. Mm. Mm. Ja takie skradanki to ja nienawidzę tego. O. O, to mi się podoba. To mi się bardzo podoba. So much. So much very good. No, jeszcze z tłumnikiem. Ja dupcę. No to już chyba lepszej broni nie ma. To też inny celownik, ale nie, jak z tłumnikiem to ja chcę to. Tak. Nie trzeba używać snajperki wtedy, nie? To może tam to znów nie snajperka, ale te, te, też te naboje do snajperki dość ciężko później. Nie, weźmy tego. Okej, tu jest, tu, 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 tu. Nie traf go, ja piję. Strzelaj i go tak i tak nie trafisz. Czemu nie? Czemu by nie? Dobra, walić. Kuźwa, prawie headshot. No headshot, suko! No, dobry pies. Tak, po cichu sobie pójdziemy.
No i tak jak mówię, tak sobie myślałem, żeby nagrać y, to Lego. No tylko jest taki problem, że trochę na tych serii się naotwierało dużo. No i kurde, i South Park, i Metro teraz, i wszystko do cholery po kolei. Więc no, nie wiem. Ale chyba pierwsze sobie tak przejdę tak sam tą kampanię. A później może jak skończę South Parka. Na pewno wtedy. Okej. No to nagram wtedy tego Lego. Okej, lecimy.
So what? Are we going?
O, cio, cio, cio.
Going where? What the fuck is up with you? To our The boss said if we let just one snitch slip by, he's gonna have our asses.
Otwarte są? O. O, naboje, zajebiście.
Let's go then.
Tam są cwele. Niedobrze, bo tu świeci. No stał. Dobry pieseł. Aha, chyba tu? No nie wiem, dlaczego nie mogę je zbierać. Co cholera, przy, przy sobie nic nie mieli? Nie. Lećmy tu. Tu nie można, dobra. Okay. No i lecimy szybko. Jak jeszcze ktoś nie oglądał, to gdzie mam iść? Bo nie wiem. Kuźwa, to jest to auto. Ja tym autem miałem jechać. Rozumiem celu. Rozumiem, że raczej, raczej tędy, bo zwrotnicę musiałem przero- przerobić. No. Daleko by tym nie dojechał tym autem. Ale gra się zapisuje i myślę, że już będzie koniec. Co ich tu zjadło? O. Facet, chyć się tego to. Bo jestem bardzo ciekawy, jakie będą skutki. A. Działa. Więc znowu będzie problem z wejściem. Jak zawsze.
Teraz bardzo prawdopodobne, że ja będę musiał wziąć tamtym pewnie autem do cholery i popchnąć to. Co bardzo wątpię, bo dość dużo tego gówna jest. Nie świeci się coś tu, aby ruszyć. O, a nie, jednak nie. Nie ma? Nie. Mm. Kurz. Ach, nie boskie. Pełny. Słyszycie? Taki szum jakiś wydobywa się gdzieś coś. Gówno. Musimy tamtą stroną lecieć pewnie. Na sto procent. Jak zdechniemy, to zdechniemy. Walić. A, a, mówiłem. Wypierdalaj.
Shut up the lot of you, or I'm gonna slice you deep.
Okej, profesjonalnie bardzo to zrobiłem.
Well, weird shit goes on in Metro.
Chyba.
There were five of us that time, all armed with lights. Soon as we made the turn, we spotted this fog ahead.
A, uzbroimy się.
But this is a black fog, can you fucking believe it? So we enter, and blam! All the fucking lights went off. So I go, what the fuck was that?
Chyba z nikim nie gadał.
And the guys say, we're okay, but the voices didn't sound like them.
Albo?
I'm telling them, let's go back. And they say, no, no, we're good here, it's okay. Then I remembered my lighter, so I flick it open, and I see them just sitting there, mouths open, that black shit seeping in and out of them.
Gdzieś z tej strony.
My friend Yurka, he starts screaming.
Ciii. Pa. Cioty. Tak się cholera profesjonalnie to robi. Bez jakiś tam pieprzni. Metro.
E. A teraz V, żeby mu w dupę wbić nóż. Spokój, pies. Dobry siad. A gdzie są oni? O, tu? Jednak nie. Lecimy na Amana, do przodu. O nie, gdzie ja mam iść? Aż weźmy ten. Raz, chwila, chwila. Kuźwa. A tu spoko. Okej. O, kuźwa. Nieciekawe. No i co z tego? Co ja się mam wrócić do cholery? Co ja mam zrobić? Nienawidzę do cholery takiego czegoś jak ja. O. Ale wątpię, żeby tędy i miałem iść. Bo już tu byłem. Gówno było. O, teraz ładniej. Hmm. Ale było tam jakieś wejście? Jak ja ich tam zabijałem? Kuźwa, nie pamiętam. Niedobrze. Wiecie dlaczego? Bo długo mi chodzi, schodzi z tym odcinkiem. Tu nie żyją, tu nie żyją. Coś tam spadło. Nie. Kręcimy się w dupę kółko. Tu jest otwarte, no i co? A tu jest jakieś przejście gdzieś z boku albo coś? No i co ja mam tu zrobić, no? Gdzie to się otwiera tą główną notatkę? Aha, ciągły... Ciągłe kucanie jest na C, na Z. Ciekawe.
Ciekawe, że się dowiedziałem. A wiecie, co jeszcze zrobię? Eh, to nie to. To. No kurde mol, no ja już, jest, no ja już skupiałem do cholery. O co tu chodzi? Że tu się nie da przejść. Znowu będę pół godziny szukał. Cięcie. Nie uwierzycie, muszę się wracać. Po cholerny wagon. Ponieważ tutaj piszę. Hmm, no to? What the fuck? Ej, gdzie ja przyszedłem? Aha, tu, dobra. <laughs> No ten odcinek będzie strasznie długi. Kurde mol. Muszę, muszę człapać tam do cholery, no nie wziąłem sobie tego, ponieważ tam trzeba rozwalić te kolce wagonikiem, piszę. A ja jak cwel zostawiłem mój piękny pojazd. O Jezu. Dobra, zobaczymy się już, jak tam będę. No przy tych kolcach, tak? Ponieważ nie opłaca mi się tego nagrywać. Więc do zobaczenia. Jestem. I wiecie... O, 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 o. I wiecie, co postanowiłem? Że dzielę ten odcinek na dwie części. Ponieważ on już trwa trzydzieści dziewięć minut. A nie chcę przesyłać takiego długiego. Więc yy, będą dwie części. Nie wiem, druga część może będzie... No, no obliczę to. I na pewno w połowie gdzieś go utnę i... Więc teraz już witam w drugiej yy, części.
Myślę, że ta druga część już nie będzie tak długo trwać. Myślę, że już będzie koniec wreszcie. Przydałaby się, ponieważ już mi się... Dobra, teraz znowu będziemy teraz. Może nie będziemy. Tylko ja będę się pieprzył z tym, ale tu poprzechodzi wszystko. Ale chyba będzie trzeba wejść tu. Tak jak myślałem, i lecimy tędy. Kuźwa zrobił. Ja pierdolę, znowu tak gówno. Gdzie lecimy, bo nie wiem. W górę, spoko. Poza pierwszą. I z lewej. Co jest? Nie lubię nie wiedzieć, gdzie mam iść, wiecie? Czy to jest światło dzienne, czy jest jakiś syf? No gówno, chyba nie miałem iść tu. Chyba miałem iść tu. Gdzieś tu coś, o, o. Ok. Nie wiem, czemu to tak miga. A, no to spoko. Ale przecież jeszcze pięć minut przyjdą. Część po pierwsze, czemu on tak wygląda ten nabój? Dlaczego? Przynajmniej zapalające. Raz, dwa, kuźwa, gdzie jesteś? Tu jest.
Kurwa. No gdzie te sukinsyny są? No ja dupcę, no. Gdzie jestem? Tu. No i zobaczcie, widzieliście teraz ile mam naboi? Przedtem tak mało miałem. Teraz to ja nie będę oszczędzał, teraz ja będę dawał jak... Wiecie co mi zrobił? Nie, bo ja. Sukinsyny. O kurwa. Uważajcie, bo, bo, bo wam jeszcze zgaśnie. Trochę nawkurwiamy tych sukinsynów. Nie da się tu wyskoczyć, tak? Znaczy, że tutaj jest coś trującego albo coś? No zobaczcie, cały magazyn musiałem wdupcyć do niego. Palcie się, sukinsyn. Nie wiem, czy jak się pali, to oni tu nie przychodzą. Takich upartych sukinsynów nawet nie było w Crysisie. Naprawdę. A jednak trafiłem. Zdychaj, suko. Zdychaj. O ty sukinsynie. Zobaczcie. Jaki cel. Dobrze, że szybko ładuje jeszcze. Aha, bo to są rodzaje. Zobaczcie, widzicie? No dlatego to miałem mało. Teraz mam na przykład w cholerę ich. Trzymajcie się. Tylko to nie. Tylko żeby nie było tak, że...
Hey, guys! What the hell are you alone there? You're mad! Hold on, I'm coming!
Obcy ruszcie dupę. Jaki on jest kurwa profesjonalny.
Hey, you! Come here, you damn stalker! Get to them. We got to go! Shoot!
Ja dupcę.
Here!
Widzicie, co się tu dzieje?
Take this, bitch! Woohoo! I say we lost the bitch!
Coś tu się szykuje.
Crazy! What were you thinking going there alone?
Ponieważ wątpię, żeby to tak łatwo im spieprzyliśmy.
Okay, okay, you can tell me the tale later. Right now we're entering the fairway and plotting a course to the base.
Dobra. Cięcie.
The snow on the surface melting.
Cięcie.
The
Po prostu zaraz to zapisuję. O, dobra. Okej, jesteśmy w menu gry, czy jak to się tam nazywa. A to dlatego, że musiałem włączyć jeszcze raz grę, ponieważ ją wyłączyłem. Nie wiem, nie myślę. Ale tak, yy, to tak jak mówię, no podzielę ją na dwie części, bo tak i tak już za czterdzieści minut, ponad czterdzieści pięć chyba już trwa ten odcinek. <clears throat> Więcej dzielę go yy, na dwie części. Myślę, że dość szybko się pojawią te dwie części. Od razu myślę, że nawet wyślę jedną i drugą. I co? Yy, jeżeli wam się podobało, łapka w górę, zasubskrybujcie mój kanał, yy, komentujcie, jeżeli coś, nie wiem, poprawić, nagrać lub pytanie jakieś, nie wiem, chętnie odpowiem. Bo nie mam co robić, więc chętnie wam odpiszę na komentarze. No i do zobaczenia albo w South Parku, albo w Hurtworld. Ale w Hurtworldzie jest taka sytuacja, że no była akcja na naszą bazę. Właściwie teraz będę opowiadał, właśnie kurwa nie miałem kiedy. Była akcja na naszą bazę i no i ten most, co tam był, chyba kojarzycie, no to został wysadzony, czy coś takiego. Tam Zik, Hiberno i tam pełno tych, tych debili było. Na pewno zrobię o tym odcinek, ponieważ wszystko nagrałem, jak tam napieprzaliśmy. Jeden miał wallhacka i aimbota, ponieważ przez ściany nawet yy, Arowa przez tysiąc ścian do cholery zabił headshotem, więc no, no sukinsyny. No ale to już yy, resztę będę opowiadał już na odcinku, więc jeszcze raz komentujcie, subskrybujcie, ocencie ten kanał, no i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!
When asked how it all started, I always tell that it all began that day when we went to Botanical Gardens. We, meaning yours truly, and two of my friends.
Aha. Cześć.